Ach tak, sprawdźmy, jak podobał się ludziom mój ostatni film. O nie, nikomu mój film się nie spodobał, moje I Q no nie wie rzeczy. I jeszcze piszą, że mam ból dupy. Ej, czekaj chwilę, średni czas oglądania przed górę. Dzisiaj będę testował dwa serwery typu anarchia, czyli anarchia kropka G G oraz rapy kropka P L. I dla wszystkich, którzy mówią mi: Szymon, ukradłeś ten odcinek od Skalmara. Po pierwsze, jest to mój już drugi odcinek, w którym oceniam serwery, a po drugie to bardzo polskie kradnięcie kontentu innym ludziom. I żeby nie było, nie grałem na moim mainie, jak tutaj widzicie, ale byłem, weszłem na jakieś losowe konto. Na samym początku sprawdzimy serwer anarchia kropka G G i to w skrócie tyle. I czuję się, jakbym był na serwerze na Bedrocku. Czemu tutaj nie ma niczego? Okej, render distance jest dosyć mały. Ała. Okej, gdzie ja jestem? Czy ja się miałem tam zrespić? Czy to jest jakaś baza czyjaś? Czy to jest spawn? Ja chyba nie rozumiem. Czemu jestem... Okej. Dziwnie. No cóż, start tego serwera nie był za dobry. Zostałem zrespiony na środku niczego, a na spawn musiałem samemu biec. Ale kto wie, serwer może się jeszcze zrehabilituje. Twoim zadaniem jest nagroda sto. Czym są te rzeczy? To jest jakoś, to nie jest opisane. Czy to coś robi? Nie, nie tepaj mnie, proszę mnie poinformować przed takimi rzeczami. Okej, rynek jak każdy inny. Plus szybkość. Ha, czy to jest po prostu klucz nazwany przez kogoś? Na moim mainie jeszcze nie byłem na serwerze, więc bardzo się dziwiłem, kiedy chciałem wejść na serwer, zrobić screenshota. Serwer uznał, że zrespi mnie w bloku. No myślę, że pójdą kolejne punkty na minus. Okej, mam tutaj jakieś kity. Tak, chciałbym odebrać kit. Zostaw Discord. A. Okej, czyli muszę siedzieć na serwerze pół godziny i wtedy dostaję kicik za darmo. Niechaj będzie. D C kropka anarchia kropka G G. Ach tak, jak ja lubię, kiedy serwer nie ma po prostu nic przeciw X-rayowi. Pozwala mi to bardzo szybko sprawdzić to, co chcę. Czemu wytepało mnie do wody? What? Co? To random T P naprawdę jest piękne. Mm, mm, mm. Nawet na środku oceanu. Nawet na środku oceanu ktoś robił se tunele. I dosłownie ta cała mapa została już wzięta. Nikt cię nie kopie w taki sposób. Ja chyba nie jestem jedyną tutaj osobą na X-rayu. Będę z wami szczery. Kopałem tam trochę i muszę wam powiedzieć, że tam ludzie definitywnie grają na X-rayu. Takie tam były dziwne tunele, że normalnie szkoda wręcz gadać. I boink. Mogę to odebrać? Ej. Dobra, ja liczę na kosę. Ja liczę na kosę. Dostałem budki cztery trzy. No w ostateczności może być. Wytepało mnie na bariera. Śmiesznie. Absolutnie nie wiem, co się właśnie wydarzyło, ale buja. Ej, patrzcie na to, znalazłem jakiegoś typa. Ha. Buja. Definitywnie buja. Ciekaw jestem, czy on będzie awczył w którymkolwiek momencie, bo jak tak, to będziemy mieli bardzo łatwy sposób, w jaki można zdobyć darmowe ity.
Wow, ale nie, no co wy, to jest legitny gracz, no co wy, on, on tylko tak, on tak przez przypadek tam podszedł. Ktoś po prostu wyrzucił te dwa miecze, ja nie robię sobie z was jaj. Ktoś po prostu je tutaj rzucił. Nie wiem, czy to jest ten... Coraz mniej zaczynam rozumieć ten serwer. I dzięki temu podarkowi ocena community wzrasta do osiem na dziesięć. Moim planem było ogarnięcie bookshelfów, a następnie po prostu, no wiecie, zrobienie sobie enchantingu, ale widzę o tym, że po prostu stanie na spawnie daje losowe itemy. Kolejny podarek, jednak daje dziewięć na dziesięć. Na to, że jestem już przygotowany. Dzięki moim nowym enchantom myślałem, że jestem już gotowy tepać się do losowych ludzi i one v one'ować. Niestety to, co spotkało mnie później, zmieniło moje zdanie. Aha. Wygląda na to, że każda z takich teleportacji to jest automatyczna śmierć. Tia, jak widzieliście sami, chyba coś nie do końca mi poszło. Za wszystko community dostaje siedem, a myślę, że ogarnięcie serwera można dać sześć. Aczkolwiek jest jeszcze jedna ukryta statystyka. Jak bardzo mi się podobało. Aczkolwiek tą statystykę pokażę dopiero na końcu filmu. Sprawdźmy, jak się bujają na rapa kropka p l i hops. Dlaczego za każdym razem oni tepają mnie na środek kurwa niczego? Ja się zaraz po prostu załamię. Okej, spawn nawet jest ładny jako tako. Chyba. Wow, wszyscy tutaj robią day trading, wow. Oni naprawdę myślą, że będą mi jakieś hajsy z tego ogarniali. Ha, pozdrawiam. Czemu mam jakieś sześćdziesiąt F P S-ów na tym serwerze? Ja nie rozumiem. Nie, to nie jest wina mojego komputera, czemu pytacie? Następną rzeczą w moich planach było zdobycie darmowego klucza za wejście na serwer Discord. I możecie się domyślić, jak mi poszło. Cztery godziny? Nie poszło. Eee... Panowie. Ja, go, ja cię widzę. Ja cię, ja cię widzę, nie. Dobranoc, nie. A tak w ogóle na rapach też nie mają nic anti-X-ray. Wait, czy to jest czyjeś... Tia, gracze tego serwera za mądrzy chyba nie są. Później poszłem bardziej eksplorować, szukać diamentów i tego typu rzeczy. Aczkolwiek absolutnie nie spodziewałem się tego, w jak śmieszny sposób zdobędę mojego pierwszego killa. O, dzień dobry. On chyba jest pasywny. Dzień dobry. Jednak nie jest pasywny.
Uuu. Okej. Myślałem, że ten typ będzie miał... E, Okej, myślałem, że to będzie walniejsze. Uuu, H P. Będę z wami szczery, myślałem, że będzie troszeczkę trudniej zabić typa, który ma taką bazę, ale wygląda na to, że jednak gracze tutaj nie są za mądrzy. I dzięki temu, że albowiem tutaj udało mi się zdobyć killa, serwer rapy kropka p l automatycznie dostaje dziesięć na dziesięć. A tak na serio to nie. Następnie ogarnąłem diamentowy armor, uznałem, że jestem koksem i zacząłem tepać się do losowych ludzi. Myślę, że sami możecie się domyślić, jak mi poszło. Tak czy nie? A to wygląda. Ale tamten chłop miał o wiele gorszą pułapkę, bo prawie się udało mi zabudować od góry. Pozdrawiam. Okej, posłuchajcie mnie, może najmądrzejszy nie jestem, ale plan był dobry. I teraz moment, na który wszyscy czekali, czyli końcowe oceny obu serwerów. Będę z wami szczery, oba serwery są dosyć podobne. Jedyną różnicę, jaką widzę, to marketing, nazwy broni oraz średni wiek community. Będę z wami szczery, jak dla mnie oba serwery były nudne. Naprawdę, jedyne co tam wyglądało to iść po diamenty, zenchantuj się, tepaj się do ludzi, miej nadzieję, że ci nie lagnie, spróbuj wyjść z pułapki. Alternatywnie samemu zakładaj pułapki. I tak przez ilekolwiek godzin chcecie grać. To jest to samo co kiedyś gildie, tylko że ktoś dał plugin lifesteal. Tylko będę z wami szczery, gildie było o wiele ciekawsze. Wtedy na przykład mogliście robić dziesięć na dziesięć, a tu jeden na jeden, maksymalnie dwa na jeden. Obu trybom anarchia daje pięć na dziesięć. Nie jest to jakoś mega ciekawe, albo mega źle zrobione. Po prostu takie eh, jako tako. No ciekawe za bardzo to nie jest. Ale co wy myślicie? Jeżeli nie zgadzacie się z moją oceną, pamiętajcie, żeby napisać w komentarzach, bo ja jestem na serio zaciekawiony, co ludzie lubią w takich serwerach.